Hejka wszystkim! Z tej strony ja, Kwaśna. I powiem wam jedno. Widzieliście, jakie miałam wtedy oczy. Ale przebudziłam Sharingana. Udowodnię wam. Jestem z klanu Uchiha. Osoby, które oglądały Naruto, pozdrawiam. No to najpewniej już będziecie wiedzieć, co to będzie za filmik po nazwie. Czy wy w ogóle chcecie to oglądać? <laughs> Przepraszam, jak będę się śmiać. Ale to, jak już wiecie, będzie F N A F dwa. Tak, ja będę cały, ja będę za każdym razem usuwać. I na kolejny odcinek będę robić wszystko od zera. Um, chciałam powiedzieć tak, jak Eleven go nazwał. Um, Ultimate Szmata. A. Tak powiedziałam. Jaki on miał kolor oczu? Chyba miał te... Tak, ja robię komiks o FNAFie. A, a nie wiem, jakie, jakie mają kolory oczu. Mm. No to po prostu będę najlepsza. Czy znacie jakąś lepszą osobę ode mnie, jeżeli chodzi o nagrywanie? Najpewniej tak. <laughs> To i bredy. No i już wypoplałam, kto to. Ponoć usunęli kolor ten. Okej. <laughs> A pokażę wam coś ciekawego. Biorę to, to, to. Studio. Biorę go. Eee, to nie. Eee, biorę teraz. Ej, jak oni to. No, właśnie o to chodziło. <laughs> Nie, nie da rady tak za bardzo oszukać. Ale byłam zaskoczona, jak po prostu to nie zniknęło, jak był ten kolor. Mogę zrobić, że jakieś postaci się przebierają w ludzi. Jej! Po prostu uwielbiam <laughs> rzeczy, które wymyślam.
Chyba wiecie, co chcę powiedzieć. Hame? Hame? Ha! Chyba tak to było z Dragon Ballem. Ja to kojarzę tylko z Dragon Ballem. A co najlepsze, Gacha Live jest wzorowane na animcach. Więc po prostu fajnie. Najlepsze, pani od polskiego nigdy nie lubiła, jak ktoś z mojej klasy mówił fajnie. Ja. Fajnie. Mm-mm. To bredy. <laughs> No. Jo. <clears throat> Taka czyszka ogon ma, taka czyszka skrzydła. Czekaj. Taka czyszka dzióbek ma, taka czyszka skrzydła ma i ogonek też ma, kła, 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 kła. Po prostu z tym mi się tylko skojarzyło. A nie, czekajcie, zapomniałam tutaj dać jednej rzeczy. Przecież Toy Brady ma takie policzki. Jest gruby. <laughs> Aż mi się przypomniał mój stary. O! Dobrze! Czy można być jeszcze grubszym tutaj? Nie to, że ja się z niego wyśmiewam, ale chyba wiecie, o co chodzi. O! Okej. O. Mm. Mm. Nie, to. Monster! Gamer. Where is it, gamer? Lazy. Y, to jest ten sens. Creepy? Nie. Arogancki.
Mm. A! <laughs> Rival. Mm. Alone. Nie trzymam się fandomu. Fandomy dla mnie nie istnieją, chyba że Naruto i Sasuke. <laughs> Wiem, jestem dziwną, ale to jest dla mnie najlepszy ship ever. Pozdrawiam moją koleżankę, jeżeli to ogląda, która też ich shipuje. Pozdrawiam cię. Nie no, te oko. Mua. Ale tak ma zamknięte. Jest taki sposób, żeby miała zamknięte i żeby to nie weszło na to. Nie. A jakby co, polecam wam takie jedno animce Kill la Kill. Jest po prostu przepiękne. <laughs> W moim śmiechu. Chyba już wiecie, że nie. Oglądałam sobie, skończyłam, ma dwadzieścia cztery odcinki, jeden specjal. Okazało się, że rywalki stały się siostrami. I powiem jedno, dziwne. Daję spoilery po prostu. Nawet jak nie chcę, daję spoilery. Jestem zła. W sumie może to powinien być scary. Nie. Abym mógł zakryć. No. Nie wiem. Cupcakę! Cupcakę! O. Mój humor jest zły. Za dużo Elka oglądam. Baby! Czekaj, to skoro tu jest lód, to dalej powinna być babeszka. Najpewniej już dawno ją widzieliście, a ja jej po prostu nie widzę. Wizyt. Lód. Y. Mm-mm. Pizza! Y, ona jest już po prostu... Nie umiem robić pizzy. Ja to wszystko robię z pamięci, więc przepraszam za wszystko, jak tutaj jest coś źle, naprawdę. Jakby... O!
Pięknie! To i kaczka! To i Bredy, to i reklama. Przepraszam, jak będziecie słyszeć jakiś głos, bo po prostu moja siostra się to wydziera. <laughs> Jak będziecie chcieli, to będę mogła tam to... Czy... Hmm, teraz muszę wymyślić dla niego nazwę. On nie, to nie jest Toy Bredy. Więc musi być taki. Boy. Mm. Mhm. Aż mi się przypomniał jeden stream. Y, powiem, to, y, to był stream Chuckena. Polecam tego youtubera. No i on powiedział, i on tak przeczytał komentarze i tam jedna osoba w komentarzu napisała: pozdrawiam mamę. <laughs> Więc ja po prostu trochę się zaśmiałam wtedy. Jak chcecie, to możecie napisać: pozdrów tego i tego członka mojej rodziny, to ja pozdrowię. Mam nadzieję, że nie będzie dużo komentarzy, bo, naj, bo wtedy najpewniej zleci dużo czasu. Nie pamiętam, jakie one mają oczy. Oczy to najgorsza część. Jak ja dawno oglądałam FNAFa. Toy Bredy? Nie. O. Toy Bredy to przeszłość. Teraz Toy Królik. Tego królik. Smura Purple Geja. Ja przepraszam, po prostu lubię go tak nazywać. Um, Toy Królik. Toy Królik! Jej! Bodę.
A jak będziecie się zastanawiać, czemu takie coś nagrywam? Niebieskie! Będziecie się zastanawiać, dlaczego akurat takie coś nagrywam? To odpowiedź jest prosta. Z, z zagranicznego YouTube'a to mam. <laughs> Tak, moja siostra to ogląda. No, więc ja takie, nagram takie coś. Nagrywam. Nagrywam, jak tworzyć FNAFowe postacie. Okej, ta postać będzie bardzo trudna. Nie będzie trudniejsza od tego Ennarda, ale wciąż. Ym. Brakuje, żeby moja siostra się tu wcięła, tak na filmik i powiedziała: pozdrawiam mamę! <laughs> Najpewniej ona, najpewniej jej ten filmik puszczę, bo będzie chciała. Hmm. <laughs> Nie usłyszę, że takie coś <laughs> mówię. Ice scary. No ona ma tak. Black and white. Nie. White, black. No. Żółte. No. <laughs> Tak po prostu pięknie robię tę postać. Nie, już myśleliście, że to dam, ale nie. To. Ale jakbyście chcieli, to możecie też, też dać to. Ale to według mnie jest lepsze. Albo to. Albo to. No po prostu coś, co ma paski. Paski są u niej najważniejsze. Albo takie kropeczki. Będą oznaczały kable. Ma być szaro-czarna. Szaro-jasno-szara. <laughs> Ja po prostu pięknie mówię. Szaro-jasno-szara.
No, no, no. Yeah. No, pięknie wygląda. Tylko jak zrobić jej tego ludzika? To ma na boku. Jest takie coś, że ponoć to był ptak, więc ptokeł. <laughs> Po prostu najlepiej. Nie chcę się z tym bawić. Więc ptokeła daję. Ramen! Później zrobię postacie z anime. Tak! I tam będzie Naruto! I będzie miał to! A Boruto będzie miał to! Bo Boruto dla mnie jest tym! Boruto to najgorsze anime. Naruto tam ginie. Nie chcę. A nie. Sychy. Trash. <laughs> Ej, bo to jest The Shit Out Freddy's, ale nie potrafię tego drugiego słowa napisać. Mm. Mm. M. Bol. Vive. Bol. Uwielbiam po prostu z niej zmieniać. A ja oni przecież mieli y, grube. Brewka! <laughs> Brewka! Co ci jest, brewka? Brewka, jak ty się tu znalazłeś? O, brewka! <laughs> Okej, to jest, to jest już prawdziwy brewka. <laughs> Czekaj. E, Nan? Guy Sensei? <laughs> Ja przepraszam, ja się po prostu śmieję. Tak, on miał chyba wtedy... Mm? Nie. Mm? Chyba tak. Przepraszam, poprawcie mnie w komentarzu, jakie oni mają oczy. Proszę. He, he. Ona. He, he, he. A bardziej on. He, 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 he. Piękny. <laughs> O, baby!
E, to jest ten Pokémon Panda! Pando... Nie, Pangoro? Um. To jest ten Marucho! Marucho! Bakugan! Czy już wszystkie... Nie. <laughs> Ja po prostu uwielbiam łączyć Bakugany i Pokemony chyba. A pamiętacie, jak po prostu nie potrafiłam tych Pokemonów zaśpiewać? Pokemon, że już wszystkie masz! Pokemon, musimy ocalić świat! Pokemon, czy już wszystkie masz? Pokemon, musimy ocalić świat! Ni, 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 ni. Nie, nie, nie. Pokemon! Chyba tak to było. Ja po prostu się wygłupiam. E, ja przepraszam, jak będę się wygłupiać, ale ja po prostu jak się wygłupiam, to dużo gadam. Inaczej by było jakoś... Mm, no to przepraszam, że ja prawie w ogóle się nie odzywam. Coś takiego by było, więc e, dziękuję, jak będziecie wyrozumiali. Brady! On chyba nie miał jednego oka. Piękny. Piękniejszy od Brady'ego. Wiem, co zrobię. Takie. O nie, takie. Takie. O, takie, takie, takie. Takie coś z takim czymś, bez takiego czegoś. Ja tak często tłumaczę anime. <laughs> O, wytłumaczę Naruto. Naruto. E, to jest taki główny bohater, co jest idiotą. <laughs> On jest idiotą. Tak, ja uwielbiam głównego bohatera. Ja. Jest idiotą. Patrzcie na te oko, na te, co klikam, widzicie? Tak pięknie! Pik! Co? Jakby go tu nazwać? Nazwę go Trash Bredy. <laughs> No co? Trash Hika. <laughs> Nie, Trash Kaczka. Ja po prostu uwielbiam.
Pokémon, musimy ocalić. O! <laughs> Ale to jest tak jak ma zepsutą, jak... Mm. Mm. To jest trudne, jak się nie ma gacha World. Bym mogła to sobie zrobić, ale po prostu byłoby trudno. Byłoby za dużo lagu. Bo do tego nagrywania. Hmm. Podzielę ten film na dwie części, więc to jest część pierwsza. Jak widzicie, jesteśmy w tym momencie. Pa!